Cześć, z tej strony Grzegorz Skiera z agencji Silence. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, od czego zacząć swoje działania w internecie. To jest bardzo często spotykane przez nas pytanie. Klienci nas pytają, od czego zacząć, tak? Ktoś zaczyna biznes, ktoś wypuszcza nowy produkt, nową usługę na rynku i nie wie, które działania wybrać na początek. My specjalizujemy się w trzech działaniach, to jest pozycjonowanie stron, reklama w wyszukiwarce Google poprzez Google Ads i reklama na Facebooku poprzez Facebook Ads. Te trzy działania naszym zdaniem są jedne z najbardziej skutecznych w tej chwili w sieci i za pomocą tych działań można śmiało wypromować swój biznes i pozyskiwać pierwszych klientów, pierwsze zapytania, czy też generować sprzedaż bezpośrednio przez stronę internetową. Które z tych działań na początek, tak? Znaczy trzeba popatrzeć na to, że każde z tych działań jest troszeczkę inne, bo pozycjonowanie w wyszukiwarce Google w tych wynikach naturalnych to są działania długofalowe. Jeżeli startujesz dzisiaj z biznesem, startujesz ze swoją stroną internetową, to żeby się dobrze wypozycjonować w wyszukiwarce Google, to czasami potrzeba 3, 6, a czasami nawet 12 miesięcy czasu, w zależności od konkurencyjności w Twojej branży. Także rozpoczynając działania dzisiaj, możesz się spodziewać, że za kilka miesięcy będziesz pozyskiwał pierwsze zapytania. Naprzeciw wychodzą nam reklamy Google, tak? To Google daje możliwość wyświetlania reklam Twojej firmy w wyszukiwarce Google i wtedy masz możliwość wyświetlania informacji o Twojej firmie bezpośrednio w wyszukiwarce. Koszt jest taki, że wyświetlanie tych reklam nic Was nie kosztuje, a za każde kliknięcie w tą reklamę jest pobierana jakaś opłata. Te reklamy cechują się tym, że możesz je bardzo szybko uruchomić. Możesz nawet dzisiaj wejść w program Google Ads, zarejestrować się i nawet dzisiaj już wyświetlać reklamy w tej wyszukiwarce. Wyświetlając się w reklamach Google, masz możliwość już dzisiaj pozyskiwania pierwszych użytkowników na stronę i wtedy będziesz widział, czy Twoja strona jest dobrze odbierana przez użytkowników, czy jest zrozumiała oferta i będziesz otrzymywał pierwsze zapytania. Za pomocą programu Google Ads możesz również wyświetlać reklamy tak zwane sieci partnerskiej Google. To są wszędzie te miejsca, gdzie widzisz reklamy Google, czyli na przykład jeżeli odwiedzisz jakiś sklep internetowy i krążą za Tobą jakieś reklamy, to wszędzie, gdzie te reklamy widzisz, tam możesz również Ty wyświetlać Twoją reklamę Twojej firmy. I tam masz możliwość wyświetlania reklam po zainteresowaniach, po tematyce, możesz wybrać konkretne portale i tak dalej, i tak dalej. Te reklamy znowu się cechują tym, że docierasz jakby do Twojej ustalonej grupy docelowej, do której chciałbyś dotrzeć właśnie z informacją o Twoich produktach i Twoich usługach. Tylko musisz pamiętać, że nie każdy z tej grupy docelowej w tej chwili jest zdecydowany na to, żeby kupić Twój produkt czy Twoją usługę. Także te reklamy cechują się trochę niższą skutecznością, aniżeli te reklamy w sieci wyszukiwania. Bo w sieci wyszukiwania docierasz do kogoś, kto potrzebuje Twojego produktu lub usługi.
Masz też do wyboru reklamy na Facebooku. Reklamy na Facebooku podobnie działają jak te w reklamie w sieci partnerskiej. One również docierają do osób z Twojej grupy docelowej, ale tu też musisz pamiętać o tym, że nie każdy jest zdecydowany w tej chwili na to, żeby kupić Twój produkt czy usługę. Także tutaj te działania mogą mieć również niższą skuteczność, jakby porównując do reklam w Google w sieci wyszukiwania. Dobrze, to co z tych rzeczy wybrać na początek? No to niestety wszystko zależy, tak? Generalnie ja bym najlepiej zachęcał do tego, żeby wybrać wszystkie te działania równocześnie, bo trzeba też pamiętać o tym, że nie każdy użytkownik jakby szuka przez Google'a, tak? Niektórzy nawet jak szukają przez Google'a, to nie każdy się zdecyduje od razu na to, żeby się z tobą skontaktować. Także warto do tych użytkowników docierać w różnych miejscach, bo każdy z nich też jest na różnym etapie zakupowym. Ale jeżeli miałbym ograniczony budżet, to na pewno rozpocząłbym od tych reklam w Google, tak? Od tych wyświetlania informacji o Twojej firmie w wyszukiwarce Google, bo tak jak powiedziałem wcześniej, tam docierasz do osób, które potrzebują Twojego produktu, Twojej usługi, które mają jakiś problem i szukają rozwiązania tego problemu w wyszukiwarce. Jeżeli masz czas, masz większy budżet, to na pewno bym zachęcał do tego, żeby Twoją stronę zoptymalizować pod kątem wyszukiwarki Google, tak aby ona się już mogła powoli pozycjonować i żeby Google powoli ją czytał i rozumiał i zaczął ją pokazywać w wynikach wyszukiwania Google, w tych wynikach naturalnych. Oczywiście musisz się spodziewać tego, że na początek one będą gdzieś odległe, ale z czasem, gdyż jest taka zasada, czym starsza strona internetowa, tym lepiej ona rankuje w wyszukiwarce. Także warto też w tej chwili na ten audyt poświęcić czas. No i to, co powiedziałem też wcześniej, nie każdy użytkownik, który wejdzie na Twoją stronę internetową, od razu zdecyduje się na to, żeby się z tą skontaktować. Także pomyślałbym również o kampaniach takich remarketingowych, czyli tych reklamach śledzących, że jeżeli ktoś odwiedził Twoją stronę internetową, to potem widzi reklamy Twojej firmy i te reklamy za nim krążą. Oczywiście to warto dostosować w taki sposób, żeby to nie było nachalne i dzięki temu użytkownicy widzą Twoją markę, zaznajamiają się z Twoją marką, jest wtedy większa szansa, że się z Tobą skontaktują. Mam nadzieję, że te informacje są dla Ciebie pomocne. Jeżeli tak, to zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, do odwiedzenia naszej strony, czy też polubienia nas na Facebooku. Cześć!